Dobra, witam wszystkich. Na imię mam Bartek. Z zawodu yy, nie jestem budowlańcem, jestem elektronikiem. Pracuję w tym zawodzie już o, ponad dwadzieścia lat, więc, więc już swoje lata też mam. Chciałem tutaj pokazać, yy, jak rozbudowujemy dom po niemiecki. Yy, Stary dom po niemiecki, ten rocznik trzydziesty ósmy, jest rozbudowywany w stronę ogrodu wieloetapowo. Znaczy najpierw stawiamy osobną bryłę. Jest to prostokąt, prosty budynek, dach dwuspadowy. Następnie będzie łączony w tym miejscu z obecnym gankiem i dobudowywane jeszcze wejście plus pochylnia zjazd, zjazdowa, czy jak to się nazywa, pochylnia do wejścia. To będzie w kolejnych etapach. Dlaczego? Dlaczego? Może tu mniej wieje. Dlaczego wieloetapowo? Dlatego, że nie możemy odciąć w tej chwili tyłu działki. Działka jest niestety bardzo wąska, ma osiem przecinek dwadzieścia pięć metra na około siedemdziesiąt. Tutaj w momencie, w miejscu tego domu starego jest poszerzona o cztery metry dodatkowo. Natomiast nie możemy odciąć tej tylnej części, dlatego że mieszkają tam teściowie obecnie. E, dlatego nie mogłem rozkopać całej działki, prawda? E, dlatego tak. Co jest, co jest, co jest ciekawego, co jest innego w tym, w tej budowie od budów, które gdzieś tam pokazują ludzie? Przede wszystkim budowa jest, ściany są w technologii trzywarstwowej. Dlaczego trzywarstwowej? No, jest kilka jak gdyby odpowiedzi. Po pierwsze, że już wszystkie inne technologie próbowałem. Tu jest dom ocieplony wełną mineralną. Tam z tyłu jest budynek gospodarczy, który ma ocieplenie ze styropianu, robiony metodą lekką, mokrą. I później popełniłem ganek tutaj, który zrobiłem już jako ścianę trzywarstwową. Jest to technologia, która najbardziej Zdobyła moje serce. Uważam, że jest naj, najlepsza. I też uważam, że taki budynek jest najtańszy. Najtańszy w rozumieniu nie już, tylko na przykład biorąc okres około trzydziestu czy pięćdziesięciu lat. Oczywiście, no może tyle nie pożyję, no ale trudno, tak? Jeśli buduję, to mu-, musi to w jakiś tam sposób e, jakiś czas przetrwać, prawda? Bo nie chciałbym, żeby dzieci musiały od nowa budować. A jeśli nie będą chciały, wyjadą, sprzedadzą, to już trudno, tak? To jest ryzyko, ryzyko zawodowe, ryzyko biznesowe. Co jest jeszcze ciekawe? Budynek jest podpiwniczony. Jest budowany bardzo blisko dwóch budynków. Tutaj między starym domem a tym narożnikiem jest około metr dwadzieścia, metr trzydzieści. Natomiast pokażę, pokażę z drugiej strony. Z drugiej strony mamy budynek gospodarczy, który jest do wyburzenia w tej chwili, bo takie mieliśmy wymagania. Między ścianą a murem jest około pięćdziesiąt centymetrów. Oczywiście można się domyślić, jakie były problemy z wykopem, ale my poradziliśmy sobie. Tutaj był bardzo ostry wykop, ten budynek był podparty tak zwaną ścianką berlińską. Z desek zrobioną koparka wbiła duże stemple zaostrzone. Yy, nic się, nic się złego nie stało. Yy, paradoksalnie miałem w zasadzie tego budynku nie budować, ale zatrudniliśmy ekipę, która, nie chciałbym może źle mówić, bo co by nie mówić, bardzo dziękuję chłopakom. Wykonali kawał ciężkiej roboty. Natomiast no, mieli problemy z, z jakością prac. Na razie, może kiedyś pokażę piwnicę, jak robili. Ja oczywiście nie mam do nich jakichś tam wielkich pretensji. To jest ich praca, to jest ich zawód. Czasem się dziwię, że, że ktoś w ten sposób wykonuje swoją pracę, nie rozwija się, nie chce robić lepiej. No, ale to jest ich problem. Po oni po wybudowaniu tam trzech i pół ściany, no rozstaliśmy się i od, od ściany czwartej, piątej w piwnicy, plus stropy, te ściany, kolejny strop, ściany kolankowe, dach, robię już sam. Co to znaczy sam?
Sam to znaczy dwiema rękami, ale wiadomo, że wszystkich rzeczy nie da się zrobić w pojedynkę i w sytuacjach takich, jak ja to mówię, krytycznych, czyli w momencie, kiedy mamy zalewanie stropu, mam super sąsiadów, przychodzi jeden lub ostatnio nawet chyba mieliśmy dwóch sąsiadów przy zalewaniu, przy samym pompie na dwie trzy godzinki, tyle ile trwa zalewanie, pomagają i się rozstajemy. Natomiast cały szalunek, całe zbrojenie robię wszystko sam. Trochę powiem o technologii. Ściany, jak widać, z ceramiki. No tutaj na Dolnym Śląsku to jest raczej standard, ja rzadko widzę. Czasem ktoś z silikatu stawia, ale nie wiem dlaczego, to jakaś taka pozorna oszczędność. A nie wiem, w każdym razie nie, ma, nie mamy jak gdyby, stary dom jest z ceramiki, wprawdzie on jest z cegły pełnej, murowany. Jest bardzo dobry, bardzo ciepły. Yy, niskie koszty utrzymania. To jest to, co jest ważne. Yy, tak, ten budynek z ceramiki. Stropy lane, wszystkie dwa stropy nad piwnicą, czyli nad garażem i nad tutaj parterem stropy lane. Dlaczego lane? No z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że yy, uważam, że są najlepsze. Po drugie, chyba jeszcze ważniejsze, że jestem w stanie je wykonać sam. Dokładnie w pojedynkę. Zbrojenie dolne i górne, obecnie standard, tutaj dwie kraty. Tak samo górny, dolny chyba ma piętnaście i pół centymetra, górny osiemnaście. Dość solidne płyty. Dwa kominy. Jeden komin wentylacyjny. Nie ma żadnych kominów systemowych. Mnie się to nie podoba. Uważam, że jest to jakieś rozwiązanie takie dziwne. Tu są kształtki ceramiczne podwójne Wienerbergera, natomiast drugi komin murowany z cegły pełnej klasy dwadzieścia. Z trzema, z trzema tymi kanałami, które mogą być i wentylacyjne, i, i tak naprawdę mogą też być podłączone bezpośrednio jakieś tam piece, jak, jak nam sąsiedzi gazu nie sprzedadzą na przykład. Co mogę jeszcze powiedzieć? Często ludzie pytają mnie, skąd ty tam czerpiesz wiedzę na tematy budowlane. Jak już wspomniałem wcześniej, nie jestem w ogóle związany zawodowo z budowlanką.
W zasadzie można powiedzieć, że zacząłem się uczyć kilkanaście lat temu na, na własnych błędach. Wybudowałem ganek, który widać tutaj, wybudowałem, wyremontowałem dom stary po niemiecki, remont kapitalny, łącznie z tynkami, posadzkami, więc zasadniczo podwójna robota. Wybudowałem budynek gospodarczy, który tam z tyłu jest. Wybudowałem e, altankę, grilla z kamienia, jeszcze tam jakiś domek szkieletowy. W miejscu, w którym jesteśmy, stały, stały też dwie y, takie wiaty, można powiedzieć garaże. Są w tej chwili zburzone. Y, ładne to nawet było, ale trochę szkoda, no ale trudno. Teraz będzie coś, mam nadzieję, lepszego. Natomiast oczywiście szukam, przeczytałem forum Muratora, szukam w internecie, mam książki, zarówno poradnik majstra budowlanego, jak i tam książki do ciesielstwa, bo powiedzmy sobie szczerze, że murowanie, no to tam jakoś każdy ogarnia. Natomiast, może pójdziemy na górę, co mogę powiedzieć? Każda z tych budowli, którą do tej pory zrobiłem, ma jakiś, e, jakiś błąd, jakąś wadę. Niektóre są takie, które tylko ja znam. Niektóre widać gołym okiem, jak na przykład gdzieś tam ugięty dach. On był oczywiście ugięty od początku. E, no ale trudno, tak? Trzeba się uczyć. Ja się uczę na własnych błędach. Natomiast w pewnym momencie, jakoś jesienią zeszłego roku, e, zacząłem szukać informacji w internecie, o, szczególnie o dachach, bo jest to taki temat, który jest no, dość mocno pomijany w literaturze, można powiedzieć, a, a zresztą tą literaturę piszą najczęściej inżynierowie, a ci inżynierowie nigdy nie budują sami, tylko pokazują palcem, więc wiadomo, że niewiele się można tych praktycznych rzeczy nauczyć. I wpadłem, słuchajcie, na YouTube'a. Na YouTubie oczywiście zacząłem oglądać różne kanały. Zarówno te amerykańskie, angielskie. Eee, oni tam jakoś budują szybko, dziwnie. Wszystko mają gotowe, wszystko e, pasuje. Natomiast zupełnie inne technologie niż, niż tutaj u nas w Europie. Potem jakoś YouTube mi podrzucił e, e, filmy e, rosyjskojęzyczne, jako że ja tam trochę jeszcze w szkole miałem tego rosyjskiego, to można powiedzieć, że rozumiem, no ale to jest jak gdyby Taki poziom, jak oni to mówią, gniotca nie łamiotca, więc no stwierdziłem, że nic tam ciekawego nie ma. Wpadłem na polskie kanały, okazało się, że Polacy nie, nie gęsi. I słuchajcie, wpadłem na kanał Tomka z województwa zachodniopomorskiego i powiem szczerze, opadła mi szczęka. Opadła mi szczęka z wielu powodów. Po pierwsze dlatego, że no, mam już swoje lata. Kilkadziesiąt budów w życiu widziałem na żywo, czy w nich brałem udział, czy oczywiście jak gdyby na trochę innym, można powiedzieć, w innym kontekście. Ale byłem, widziałem, chodziłem, interesowałem się. I takiej budowy, jakie pokazuje Tomek, nie widziałem nigdzie. A jakie pokazuje budowy? Przede wszystkim precyzja. Niesamowita precyzja i to już w stanie, na stanie surowym. Niesamowita wyobraźnia yy, przestrzenna. Geometria fantastyczna. Dach perfekcyjny. Wszystko na takim poziomie, yy, że niektóre filmy oglądałem po kilka razy i szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę te wszystkie moje yy, książki, Muratory, przecież Muratora prenumerowałem chyba trzy lata, czy jakoś tak. Yy, najwięcej nauczyłem się z filmów Tomka. Paradoksalnie. Tomek yy, prezentuje różne patenty na, na, na pracę, na budowlane, na, na rozwiązywanie pewnych problemów technicznych. To jest coś, co zawsze mnie interesowało w życiu, czyli rozwiązuję pewne problemy techniczne yy, możliwie najlepiej, jak, yy, jak można. Poza tym ktoś, kto się interesuje yy, budowami, niesamowita organizacja pracy. Ja miałem tutaj do piwnicy czterech ludzi. Czwórka ludzi, no pomijam jakość, nie robiła yy, nawet połowy tego, yy, co robi Tomek yy, z bratem, czy sam w zadanym czasie. Niesamowite. Niesamowita organizacja pracy, niesamowita dokładność, niesamowita jakość, yy, niesamowite patenty i przede wszystkim przemyślane rozwiązania.
Rzecz taka nie do końca yy, w budowlance oczywista, bo wszyscy klepią to, co ktoś tam pokazał, ktoś gdzieś zobaczył, bo tak było, bo tak jest napisane, bo tak w sześćdziesiątym czwartym pan inżynier jakiś tam yy, napisał. Niestety świat się zmienia, troszkę idziemy do przodu. Niektóre rozwiązania yy, też ewoluowały. Mamy... Yy, warto niektóre yy, podejście do niektórych rzeczy prze, przemyśleć i to robi właśnie Tomek. Niesamowite, wielki szacunek, wielkie dzięki. Niesamowicie mi, Tomek, pomogłeś. Yy, skorzystam, korzystam z wielu twoich jak gdyby rozwiązań. Yy, nie tylko yy, takich stricte technicznych, ale też w sposobie myślenia. W każdym razie w opisie może wrzucę link do, do Tomka kanału. Naprawdę, jak to kiedyś mówili, naprawdę warto. Co jeszcze mogę powiedzieć o budowie? Budowa jest... Ja ci, może inaczej. Ja buduję wyłącznie po pracy. To jest, to wyróżnia mnie od jak gdyby innych budów. Dlaczego ja buduję po pracy? Po pierwsze dlatego, że pracuję. Pracuję zawodowo gdzieś do około godziny szesnastej. Później jem obiad, jakieś lekcje odrobimy z dziećmi i zazwyczaj koło siedemnastej zaczynam działanie. Oczywiście w tych miesiącach jesienno-zimowych pracuję na oświetleniu sztucznym. Zrobiłem sobie kilka lamp autorskich na dobrych diodach, z dobrym zasilaniem. Oczywiście nie jest to, nie jest to komfortowe rozwiązanie, no ale takie są, takie są warunki i, i, i trzeba sobie poradzić, prawda? Także tyle jak gdyby tytułem wstępu. Obecnie jesteśmy na etapie tymczasowego przykrycia foliami budowlanymi budynku. A to dlatego, że no ja buduję długo. Ja, ja oczywiście robię tyle, ile powiedzmy tam organizm pozwala i czas, i, ale prowadzę też normalne życie, normalną firmę, mam normalną w miarę rodzinę. Yy, nie mogę tu siedzieć cały dzień i, i, i północy. Więc jesteśmy na etapie zafoliowania. Dlaczego zafoliowałem? Yy, Zafoliowałem dlatego, że ja muszę zbudować dwa rusztowania z jednej i z drugiej strony połaci przy okapie, żeby sprawnie położyć membranę i już łacić dach. Natomiast spojrzałem w prognozę pogody. Prognoza pogody jedenaście dni deszczu pod rząd. Jesteśmy w, już w grudniu, więc wiadomo, że tutaj nic nie wyschnie. Postanowiłem to na szybko zarzucić. Miałem akurat dwie takie czy trzy duże folie. One są dziurawe, ale dziurki pozaklejałem. Jakoś to funkcjonuje. Widać, dzisiaj w nocy padało. Tu jest suchutko. Ja jestem zadowolony. Postawimy rusztowania, przygotuję się do, do membrany. Znajdziemy jeden, może dwa dni ee, okna pogodowego. Położymy membranę. Będę sobie już łacił na spokojnie. Także tak to wygląda. Także zapraszam, pokażę kilka, można powiedzieć, rozwiązań, które ja tutaj stosuję w warunkach dość takich, no można powiedzieć, no trudnych, tak? No proszę, zobaczcie, jak, jak blisko mamy ten budynek. Oczywiście ktoś powiedział mi kiedyś, że ten budynek trzeba było najpierw wyburzyć. Oczywiście, tak, świetnie, tylko co zrobić z gratami, które są w tym budynku? A jest tam w zasadzie, można powiedzieć, cały magazyn mojej firmy. Jest to nie, niewykonalne, więc, więc podjęliśmy takie, a nie inne rozwiązania. Staram się wszystkie, większość rzeczy, które ja tutaj robię, robić z jakiejś, jakoś przemyślane, tak? To wyleczyłem się już z takiego robienia, żeby robić. Może czasem za dużo myślę, idzie to wolno. Powiem szczerze, że od kiedy Tomka kanał oglądałem, to, no to robię jeszcze wolniej. Robię jeszcze wolniej, ale sprawia mi to jeszcze, jeszcze większą satysfakcję, dlatego że, no, że robię dokładniej. Oczywiście do tego poziomu, który Tomek prezentuje, ja nie dojdę nigdy. To jest, to jest oczywiste. To jest oczywiste, ja się z tym, ja się z tym pogodziłem. Natomiast staram się robić naprawdę w miarę dokładnie. Na tyle, na ile po, po, potrafię. Jeśli coś mogę poprawić, robię to dwa razy. Jeśli Jeśli, jeśli jakoś wolniej, jeśli trzeba przeczekać, czy zmienić organizację pracy, ja to robię. Nie jest czas, nie jest tutaj najistotniejszym yy, czynnikiem. Wszyscy mają gdzie mieszkać, ten budynek jest jak gdyby dodatkowo budowany. Oczywiście ma swój cel, ale, ale nie jest to tak, że nie mamy gdzie mieszkać i, i trzeba coś na szybko wybudować. Jedna jeszcze kwestia, którą chciałem poruszyć yy, w przypadku filmów Tomka, bo oglądałem nie tylko Tomka filmy, oglądam. Oglądałem też wiele innych, można powiedzieć, gwiazd budowlanego YouTube'a polskiego. Wielu z tych YouTuberów, budowlańców, jakoś tak można to nazwać, chłopaków, garściami czerpie z wiedzy, do której po, myślę, kilkunastu czy nawet więcej lat pracy doszedł Tomek. Natomiast y, jakoś nie słyszałem, żeby padło chociaż słowa, słowa podziękowania, czy, czy wymienione imię, yy, czy nazwisko Tomka. Ja myślę, że, że nie ma się co wstydzić dobrych nauczycieli. Sam yy, się nie wstydzę. Także jeszcze raz dziękuję Tomkowi. Dziękuję też moim nauczycielom, których wielu było, ale dziękuję <laughs> przede wszystkim przy, przy okazji tego dachu tym, yy, którzy uczyli mnie matematyki. Ja nie byłem najsłabszy z matematyki, ale też nie byłem najlepszy. Nigdy. Natomiast po dwudziestu paru latach już nie chodzenia do szkoły i rozrysowaniu sobie dachu policzyłem wszystkie, yy, wszystkie wymiary, yy, dopasowałem kąt, rozwiązałem kilka trójkątów, korzystając z funkcji trygonometrycznych, yy, stwierdzenia Pitagorasa z podobieństwa trójkątów i tak dalej. Naprawdę wielki szacun, że jeszcze to pamiętam i nie sprawiło mi to jakichś specjalnych problemów. Także dziękuję, zapraszam, będę pokazywał kilka rzeczy, które może się komuś przydadzą, a może nie. No troszkę inne podejście do budowy, troszkę inna budowa, bo z jednej strony yy, budynek prosty, a z drugiej no jednak w dość takich ciężkich warunkach. Wiele rzeczy trzeba tutaj zrobić ręcznie. Nie ma możliwości jak gdyby wjazdu dźwigu. Sam rozładunek towaru często jest problemem, bo mamy tam na wjeździe linię energetyczną.
Był wjazd z pompogróżką, z problemem oczywiście. No, kilka takich problemów technicznych musieliśmy rozwiązać. Pompogróżka musiała wjechać częściowo do sąsiada. W tym celu musiałem wykuć podmurówkę płotu, zdemontować połowę płotu. No niestety płot będzie do wymiany, ale takie są koszty jak gdyby ciasnoty, no i można powiedzieć budowania w mieście dość, dość sporym, jakim jest Wrocław. Także już nie gadam, zapraszam, coś tam pokażę. Może ktoś skorzysta. Dziękuję bardzo.